B M z tego typu, subujcie, łapki w górę, tego typu, w opisie macie link do mojego fanpage'a. Pozdrawiam was widzowie, trzymajcie się, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu widzowie, ja tu rymuję, mam słuchawkę beat tego typu, zobaczcie, ja sobie rymuję ile wlezie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, to jest właśnie to, co ja mówię, tego typu. Właśnie, to jest to, i tyle razy mówię widzowie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Dziękuję za to, że są coraz więcej subów na kanale tego typu i lajkujcie mój fanpage. Pamiętajcie, na YouTube bicie ma tutaj fajny beat tego typu w słuchawkach. Pamiętajcie o jednym, idźcie do przodu, nie do tyłu tego typu. I dziękuję za to, że rozwalamy tych debili dookoła, bo my jesteśmy górą, oni są dołem tego typu. Rozpierdalamy ich ile wlezie. Ludzie, ludzie, to jest to, trzeba być twardziele, a nie mięczakiem. Jak kto jest mięczakiem, ten jest frajer tego typu. A kto jest frajerem, nie wypierdala, to jest proste. A kto chce fejmu sam nabić, to niech nabija samemu, a nie się podkłada pod kogoś, podbijać komuś fame. Trzeba być idiotą tego typu. Widzowie, patrzcie, ja tu freestyluję dla was, tutaj przekazam tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu i nie podbijać się pod kogoś fame, bo to trzeba być frajerstwem, żeby się podbijać pod kogoś fame. Zobaczcie, ja od podstaw zrobiłem i napierdalam ile wlezie. Zobaczcie, ile idę tego typu. Jestem znanym youtuberem, takim Bonzo, królem jest tego typu, właśnie to jest to. Fame jest dojebane tego typu, zobaczcie, znany youtuber ci tu przekazuje wam, sorry, że źle powiedziałem, ale to nie jest ważne, przekazuję wam widzowie tego typu, gdzie nie pojedziecie, co jak, powiecie, czy znacie takie Bonzo, tak, znamy, bo to jest znany youtuber tego typu i rozpierdala cały internet, właśnie, to jest to, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. A każdy mówi, a bo tak jest, jest spalony, nie jest spalony, idzie do przodu, nie do tyłu. A kto mówi, że jest spalony, ten jest frajer, właśnie to jest to. Ja sam wytworzyłem fame, dzięki wam widzowie tego typu. W roku dwa tysiące dwunastym roku zrobiłem pierdolone koło, aż do dziś tego typu. Zobaczcie, jak tu rozkręcam cały salę tego typu i całą was tego typu, widzicie, ja to zapierdalam ile wlezie, słucham sobie beat, żeby mieć zajebiście tego typu. Właśnie widzowie, pamiętajcie o jednym, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, bo jakiś piesek tu szczeka, ale to nie jest ważne, ważne, że idę do przodu, a piesek szczeka, bo rymuje tego typu jak ja rymuję. Właśnie, to jest to, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Piesek tu mi daje beat, a ja idę dalej po całości. Piesek szczeka, szczeka ile wlezie, zobaczcie, beat mi podkłada i ja muszę beatu wsuwać pod piosenkę tego typu, pod freestyle mój. Zobaczcie, znany youtuber tu rozwala was.
Spytacie się, kiedy jaka płyta z moją y, freestyle'ową płytą tego typu. Tak myślę, widzowie, może zrobię jakąś płytę z freestylami różnymi, z moimi bitami, ale to wszystko od was zależy, nie ode mnie. Tego typu subujcie, lajkujcie mój fanpage, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Zobaczcie, ja tu śmigam po całości. Chcecie prezent pod gwiazdkę, płytę z moimi freestylami, musicie zasłużyć tego typu. Zobaczcie, ja jadę po całości tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Idźcie do przodu, nie do tyłu, bo ja mówię to szczerze i otwarcie. Chcecie prezent pod gwiazdkę, to bądźcie do przodu, nie do tyłu. Jak będziecie grzecznie, pod gwiazdkę wam płytę dam tego typu z moimi freestylami, tylko bądźcie grzeczni, a zasłużycie. A jak nie będziecie grzeczni, to w tym roku nie będzie żadnej płyty. Oto jest pytanie, czy mam zrobić, czy nie, bo ja sam już nie wiem, czy mam wam to robić, czy nie, bo ja mam inne sprawy na głowie, ale trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Właśnie widzowie, trzeba śmigać po całości, ja jechać do przodu. Tak mówię, będziecie grzeczni widzowie, to dam wam pod choinkę płytę moją z freestylami, z bitami, ale to bądźcie grzeczni widzowie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, a dwa, nie słuchać trolli, bo to są zjebańce tego typu. Zobaczcie, ja nie ich, na nich nie zwracam, mam to wyjebane, proste w dupę tego typu, jebać ich krótko, a wy też na to nie zwracajcie, trzeba iść do przodu, tak mówię, jak będziecie na nich zwracać uwagę, to oni was będą tępić, a mo- powinno być odwrotnie, to wy powinniście ich tępić totalnie, właśnie to jest to. Dobra, kończę freestylowanie tego typu, pozdrawiam was widzowie, idźcie do tyłu czy do przodu, wolę iść do przodu, nie do tyłu. Pozdrawiam was, miłego dnia wam życzę, subujcie, lajkujcie, w opisie mój link macie do mojego fanpage'a. Pozdrawiam was widzowie, pamiętajcie o tym, trzeba być górą, tak jak ja jestem górą, to wy też widzowie. Trzymajcie się, do usłyszenia tego typu, b, b, b.